To jest kościół świętego Floriana, druga parafia po Niegowici, w której pracował jako zwykły ksiądz, późniejszy papież Jan Paweł drugi, wówczas Karol Wojtyła. Kościół pod wezwaniem świętego Floriana. Brama Floriańska jest tam za barbakami. Ale tu jest plac Matejki z pomnikiem za drzewem, a kościół pod tym patronatem świętego Floriana, który jest też patronem jednej ze służb mundurowych. Straż Pożarna, niech żyje. I dostanie podwyżkę, jak nie będzie padało. To jedyny kraj, gdzie podwyżki służb niektórych, w tym Straży Pożarnej, Służby Więziennej oraz jeszcze paru innych, uzależnione są od pogody. Jak nie będzie kataklizmu, powodzi, pożarów, to dostaną podwyżkę. A jak będą, to będą pracować więcej i nie dostaną pieniędzy. Bardzo to ciekawe, myślę nad tym, do końca nie rozumiem.